Dobra, słuchajcie, bo mamy 16 level, któryś tam dzień, chyba 21. I mamy supermarket. <laughs> I wiecie, jak tutaj wygląda? Bardzo tragicznie tutaj wygląda. Ale no dobra, otwieramy nasz sklepik, jak sam. A czemu tu już gościu wszedł? Czekaj, open, ja muszę zrobić open! Dobra, co my teraz tutaj musimy zrobić? Jak sami widzicie, mamy minus 303 kasy. Ten typ idzie po pizzę! Patrz, on bierze pizzę. Widziałeś? Can't remove the label. Ej, bo tu jest. Ej, bo jakiś update chyba był. Co to jest? 8, 3, patrz. Ty, czy ja mogę teraz. On zaś tu do mnie przychodzi i chce coś kupić ode mnie, nie? Dobra, kasujemy, moi drodzy. Kartą, dziękuję, 48,20. Wiecie co, no ja muszę tutaj bardzo szybko dojść do zielonych pieniążków, bo jak sami widzicie, jest lipa. Ale ja się. Czekajcie, tu był chyba jakiś update. O jest, mamy, patrz, hello everyone, thank you for playing Supermarket Simulator and there's. Oni mogą też władowywać towar? Added restockers, czy rzeczywiście, czy oni będą mogli rozładowywać towar? Added keyboard supported card reader. O jest, w końcu można wpisywać, okej. Added labels to all the shelves that show the product info. Added clearing labels, added a new mirror checkout corner. Wow. Added selling boxes up furniture by holding F. Ej, oni. Wow! Jaki tu jest update, ty! Widziałeś to? My to musimy koniecznie przetestować. Jak tu się gra dalej? Tak, dobra. I patrz, patrz, co ja mogę teraz zrobić, nie? Czy poczekamy, aż on tutaj przyjdzie i on będzie chciał mi zapłacić kartą. Nie chcę zapłacić kartą. No dobra, wydajemy mu 50 centów. Nara. Crafting floor. Wydaje mi się, że jak ja teraz wejdę tutaj. Crafting. To mamy, patrz, nie mogę tego zamówić, bo nie mam pieniędzy. Management, license, bills, hiring, cashier, patrz, restocker, purchase rack. Czyli mogę zamówić jeden rack. My musimy zamówić, patrz, my musimy zamówić furnitures, musimy zamówić to, patrz, widzisz, small rack. My to będziemy musieli zamówić. Jak to zamówimy, to wtedy my. Checkout counter mirrored. On w końcu dodali mirrored. Oh my god, czyli że odwrócone jest. Okej, dobra, jest fajnie, jest fajnie, jest pięknie. Dobra, dzień dobry, proszę panią. Czy pani płaci kartą? Dobra, pani płaci kartą i patrz teraz to. 15,30. Widziałeś? Jest, w końcu da się ten, nie? Ogarnąć temat. Dobry, ile pani wydać? 14,20. Dycha pani wystarczy? Jest git. Widzisz? 4,20 dla mnie, dla plus, dla plus, na plus, na plus, na plus. Ale o co chodzi z tym? 3. Can remove the label when there is product. Że tak jakby trójka. Ja to może gdzieś w kompie mogę tutaj posegregować? Display? Nie, tutaj nie. Nie mam żadnego pojęcia, ale wydaje mi się, że to jest dla tych restockerów, którzy będą, wiecie jak, zamawiali tutaj później. 85,20, patrz, 50 ci wydam, 75 i patrz, 20, nie? Dycha, proszę, piątka dla mnie! Piątka dla mnie! Coffee brakuje, brakuje. Zamawiamy kafe. Ja nie mam tutaj w ogóle pieniędzy. Ja już tutaj nie mam Nic, kompletnie nic. 17,40, dycha 15. O, widzieliście? Znowu, znowu, czekajcie, bo tutaj musimy doładować pizzę. The display is full, jakim cudem ty? Ta pizza się tutaj rozmrozi, nie? Ona tutaj, wiecie od kiedy ona tu leży? Ona tu leży od 3 dni. O, frytki, dziękuję bardzo. 12, dziękuję. O, od razu szybciej, cake. Petit cake jakieś nam brakuje. Ja nie wytrzymam psychicznie, ty. Ja potrzebuję tyle kasy. O, ten mi dużo zapłaci. O, sugar. Nie mamy... Sugar? My mamy coś takiego... O jest. O jest. O jest. Ja potrzebuję tyle kasy, to jest niemożliwe, nie? To jest naprawdę niemożliwe. 20, 10. 20, dycha dla mnie. <laughs> To jest złodziejstwo. 31, do widzenia, patrz. Orange juice. Ja nie mogę psychicznie, ty. Czy ja mogę tutaj w ogóle wyładować wcześniej? 24,50, patrz, 20. <laughs> 4 piątka dla mnie, dzięki. 218, ile mamy w koszyku? 451, ty. Dobra, zobaczymy, co się stanie, gdy ja zamówię ten rak. Co to w ogóle tu przyjechało? A tu są kurczaki jeszcze! Te kurczaki tu już leżą, ty! Te kurczaki tu już od tygodnia leżą, one się już dawno rozmroziły. Ja nie mogę psychicznie wytrzymać. Dobra, siema. 90 centów, oddam ci dychę. Dobra, tyle. Dobra, jest git. This is theft. No co za typ, nie? A ty co, pizzę bierzesz? Więc możemy od razu doładować, widzisz? Jest fajnie, jest pięknie. No i co, gdzie jest ta... Tu już jest takie pustki tutaj są, że to jest nie... O, tu coś jest zero. Ale czy... Aha, bo to tutaj niby jest. Aha, i ja mogę sobie tutaj posegregować, co jest gdzie. I ja teraz będę widział, bo to wcześniej znikało. A my teraz wiemy, że tutaj są te ziemnioki. Ale to... Zero. Jak się tutaj dodaje te zero? Ty, nie mam żadnego pojęcia. Ty, dobra, frytki, kartą płaci. Pa, szóstka, od razu. Pasta. Panzati pasta, widziałeś? Pasta. Tylko ja mam nadzieję, że my możemy... Max już jest, nie? To jest lipa, że my możemy zamawiać maksymalnie 10 produktów. Przecież to jest badziew, ty. To jest normalny badziew. Chocolate bar. No przecież pasty Ja sobie to gdzieś muszę zapisywać. Ja sobie to w notatniku zapisuję, że brakuje nam pasty i potrzebujemy jeszcze chocolate bar. Bo to jest naprawdę bez sensu, że mogę maksymalnie 10. Patrz, bio orange juice, ale ja już to chyba mam w tym, nie? Raftung flower, ja już to też chcę zamówić, ale ja nie mam pieniędzy. Gdzie tu jest bank? Bank. 14 dni! Muszę spłacać to 14 dni. To jest normalnie lipa, nie? Jaki badziew, ej. Normalny badziew, Bio X ośmiopak. Dobra, zobaczymy, co Zuzia kupuje. Zuzia kupiła jeden soczek i jedną pizzę, nie? No samotna. Ona chciała jeszcze się nażreć tutaj tych chibi. Chibi coś tam. Dobra, no co, zamykamy za chwilę tą Hawirę. Chociaż wiecie co? Ja zrobię teraz, ja jednak zrobię tutaj tego, nie? Screena. To jest taki badziew, że ja muszę pracować z Windowsem w tej gierce, że to jest niemożliwe! Ale dobra, ja teraz to wszystko odmówię i zamówię tylko ten rak, bo ja to potrzebuję. Purchase. I mamy, spójrzcie, będziemy mieli magazyniera, top up cleaner jakiś jeszcze. Gdzie to przyjechało? Tu. Więc ja to biorę, wchodzę na swój Patrz. Patrz.
Patrz, ja robię tak, nie? Cyk. I teraz możemy sobie wejść tutaj na spokojnie. Bierzemy tą pizzę i co, ja mogę tutaj wyładować? Halo? Close. O, widzisz? I jest rzeczywiście numer 14! Ty widziałeś to? Jakie to jest git zrobione? I odstawimy też tam kurczaki, pa, cyk. I to jest numer 4. Czyli oni wtedy już wiedzą, gdzie to oddawać. Na numer 4, ale ja nawet nie mam żadnego pojęcia, gdzie to w ogóle jest. Nie? Dobra, finish. Ile ja mam pieniędzy? Ile ja mam na profit? 547, ty, no nie ma tragedii. Toilet paper spada cena, ale ja nawet nie mam. <laughs> Mam go zamówić, bo nie mam pieniędzy. Ty. Ja znowu mam minus 300! Ja nie mogę psychicznie wytrzymać, ej. Bank. Jeszcze 3 dni. Jeszcze 3 dni. Dobra, dawajcie. Ale ja tu już nic nie mam, ty. Czy ja wyrobię... O nie. Mój sklep splajtuje, wiecie? To wszystko przez to, że tu jest tyle tych... Że tu jest tyle tych pudełek! No nie! Ty, jajek nie ma. Jogurtów nie ma. Ja nie mogę psychicznie wytrzymać. Ja tu niczego nie mam. Przecież jak ja to wszystko sprzedam, co tu niby jest, to... Woda. Woda. 0, 0, patrz. Aha, mi tutaj pokazuje, ile jest sztuk jeszcze. Ale wiesz, co jest badziew? Clear labels, patrz. Clear label. A tu set price. Mi tutaj jeszcze pokazuje, ile ja tego mam. I to, aha, to jest to, co ja chciałem, żeby było. Clear label, patrz. Tu clear label zrobimy. Tu niby też jajka mamy, to to weźmiemy. Tu jest bio orange juice, ale to ja będę wiedział, że tutaj musi być, nie? Pa jak szuka, pa! Pa! <laughs> Tak! On szuka czokapików człowieków z tym, nie? Jak to się mówi? I poszedł, nic nie kupił! Ja mam przegrane już wszystko, nie? Ja mam wszystko przegrane, ty. Ty, może ja to mogę sprzedać? F. Na F coś można było sprzedawać chyba. Ale to nie działa, czokapików nie ma. Ja się nie wyrobię. Wiecie o tym, że ja się nie wyrobię. I normalnie no, moja firma splajtuje. I co wtedy? Ja za dużo kredytów wziąłem. Ja to mogę jakoś wydłużyć? Nie da się. Ja nie mogę. Total debt 6173. To spoko. Mój sklep zbankrutuje! Naprawdę. Mój sklep zbankrutuje, no. Ja już tu nie mam <laughs> zero produktów. Ja już tu w ogóle ludzi nie mam. O jest. Nie gadaj, że ja będę musiał od początku wszystko grać, no. 9,80. No nie ma, na skąd ja ci mam to kupić, no. Market, patrz. Żabka splajtuje, ty. Żabka, patrz, i turko soda i poszedł, nie? Najgorszy dzień w moim życiu, ty. Tu jest tak mało ludzi. Tu są puste półki. Nie! Ja frytek już też nie mam. 57, to mnie nie ratuje, ty. Bo nie ma kawy. Ja jestem dalej na minus 81 dolarów. Dobry. Ten po pizzę przyszedł, pa. Patrz go, przyszedł po pizzę. Ten przyszedł po pizzę, dwie pizze wziął, to on chyba z tym, z jakąś kobietą jest. On mieszka z kobietą jakąś. A jak ja sprzedam te Elo Spaghetti i te, może te cleaner dish, jak oni kupią, to ja wyrobię tutaj, no bo to jest drogie. 2, 4, 6, tu jest 120, ty, tam jest więcej, tam jest 300 euro. Tylko oni to muszą kupić. Patrz, cyk, minus 59 dolarów. Dzień dobry.
Dobry. Euro 20. 20. Dobra, poszła. Wydałem jej ileś tam, to ja muszę oszukiwać. 22, 16, pa. Pyk, tu, tu. Tu mu coś wydam. Dobra, i poszedł ty! Zarobiłem trochę. Cheese mozzarella. Ja wiem, że nie ma cheese mozzarella. No co ci mogę powiedzieć, ty? Tu frytki, pa, dwie paczki frytek. 16,27 jestem na plusie. Za chwilę kończy się dzień. Zaświecę światło, póki jeszcze możemy, bo za chwileczkę będziemy musieli używać świeczek, nie? Market. Co ja tutaj musiałem kupić? Czokapiki. Nie stać mnie na czokapiki. Dobra, stać mnie na czokapiki. Sliced bread, niech będzie. Tutaj kupimy to jeszcze. Dobra, ja muszę to szybko kupić, zanim się dzień skończy, bo jeżeli się skończy dzień, to wiesz, o co chodzi. Ja będę musiał znowu zapłacić ratę kredytu, a tak to może wyjdziemy z tego. 14,50. Czego nie ma? Honey. A miód jest bardzo drogi. Honey. 79. Ja nie mam tyle pieniędzy. Przykro mi, panie przyjacielu. Panie przyjacielu złoty. Pablo. Tutaj coś jeszcze Pablo jakieś było. Nie, to mamy. Jak to było drogie, ej. Susu. Potrzebujemy to jeszcze. 95. Ja już to zamawiam, nie? Nie dobra, teraz zamawiam. Jest, dobra, przyjechało. Uff. My musimy jakoś z tego wyjść. I jak już to tutaj są te labely, to pa, ja sobie będę tutaj pomału układać. Tutaj będą płatki śniadaniowe, tam będzie coś tam, tam będzie coś tam. I to już zaczyna mieć ręce i nogi, bo ja wiem, co jest gdzie, wiecie, o co chodzi. Olej, po co mi ten olej? Po co ja to zamówiłem? Ja miałem oliwę zamówić, a nie to. I pa, i teraz to możemy odstawić tu. Ja sobie ściągam ten label. Ale to fajnie zrobili teraz. Jest git, jest fajnie, jest pięknie, przeżyjemy chyba. 17 dolarów mam, mogę coś zamówić? Tutaj mamy takie rzeczy. Już, panie, panie, patrz, co się pan tutaj dzieje, ty. Widzi pan? Te labele też sobie ściągniemy. Tutaj powinien być coś tam. A tutaj mamy craft, tu jest Elo Spaghetti, tu jest... Ja nie mogę psychicznie wytrzymać. Ja już muszę kończyć dzień. Ale ja poczekam, aż oni tutaj kupią jeszcze parę rzeczy, żebym ja sobie mógł zamówić rzeczy, wiecie? Tu mamy sliced bread. Niech to będzie tu. I tu mamy czokapiki, widzicie? I to będzie wszystko ładnie posegregowane, od kiedy mamy te labele. To jest mega, co oni dodali, bo teraz będę wiedział, co jest gdzie! Dobra, dawaj, sprzedajemy szybko. Ale to jest bez sensu, że ja teraz ich kasuję, bo ja nie mogę nic zamówić. Finish day, robimy finish day. Ciekawe, ile jestem na minusie. Plus 331. Start a new day. Minus 707! I co teraz? Ty, bo mi te przedmioty zniknęły. <laughs> Te przedmioty zniknęły, nie! Może... Dobra, tutaj się pojawiły, jest, dobra, jest git. No olej, no po co mi ten olej? Ty, to się źle jednak pojawiło. To się chyba jednak źle pojawiło, wiecie? O jest. Pizza. Pizza De Niro, ty. Obczaj De Niro, nie? I normalnie, pizzę mrożoną odkładamy z powrotem, ty. Te labele już mnie zaczynają denerwować, bo to jest bez sensu. Ja nie odrobię tego 704. <laughs> Jak ja zrobię 300 na dzień, to jak ja mam odrobić 700? Ja wiem, o co chodzi. Ja spłacę to wszystko. Patrz, pay. Ja nie mogę teraz płacić, bo to jest automatic pay. Ale jak ja to spłacę za 2 dni, to ja później będę mógł wziąć kredyt i muszę przeczekać kolejne 12 dni, żeby spłacić to, ale ja i tak wyjdę na minus, bo ja nie mam 5676 do spłaty. Ja nie mogę psychicznie, ale tu już nic nie ma. Aha, bo mi zabraknie towaru, więc teoretycznie Przegraliśmy grę. Teoretycznie przegraliśmy grę. Ja nie mogę, jak można w takiej grze przegrać? <laughs> Olive oil. Ja poczekam, aż oni wszystko wykupią. No trudno się mówi, no co zrobisz? No nic nie zrobisz. Mamy jeszcze trochę oleju, jakbyście państwo chcieli. Tu. Proszę bardzo, widzicie państwo? Minus 657. Mamy store level 17, nie? Frytek też już nie ma, no przykro mi. Zamykamy tą hawirę. A, ściągamy labele, nie? Puste półki! Puste lodówki, ty! Patrz, ja nie mogę. Ale tu się jakoś to sprzedać można było. Carry hold. Box up. Co to znaczy box up? Box up i sell. I można to sprzedać, ty! To może jednak <laughs> nie będę musiał cały sklep sprzedać, nie? I wyjdziemy może na zero. Dobra, odstaw to byle gdzie jest. Dobra, jest git. Dobra, tutaj też kasujemy, bo już nam brakuje. <laughs> W lodówkach pusto. Oh my god, ja nie wiedziałem, że tak się stanie. Honey, nie ma miodu, no co ci mogę powiedzieć? Tu już prawie nic nie ma. Ty patrz, co tu się dzieje, nie? No trudno, patrz. Cyk. Ściągamy wszystko. Zamykamy tą hawirę. Musimy się z tym pogodzić. Musimy się z tym pogodzić, tak. Oh my god. Ściągamy plakietki. No trudno, no co ci powiem? No nic ci nie powiem. No, Susu tylko kupiła. Za 4,70. Do widzenia, panzani pasta. Tutaj też ściągnę plakietkę. Bo mamy jeszcze w sumie te, patrz, kurczaki. Jeszcze może kurczaki sprzedam. Dawaj mi te kurczaki. <laughs> Ile tu tych kurczaków wejdzie? 2, 4, dobra, jest git. Wyrzuć to! Ty, no nie działa. Oni... Dobra, wyrzucamy do śmieci, bo już chyba nie mogę wyrzucać. Ile to kosztuje? 9. Chlebek. Dziękuję. 21, dziękuję. I tak jestem na minusie 501. Tu plakietkę ściągniemy, tu też, bo tego też już nie mamy. Tu jeszcze mamy 6 pizz ewentualnie. Ty, 3 kurczaki wziął, ty jaki głodny. No trochę się no bo nic innego w sumie nie ma do jedzenia. No ta też tutaj patrzy, nie? Panzani pasta, szuka człowieku, spaghetti szuka w lodówce. Zaświećmy światło, póki jeszcze możemy. Jeszcze nam prądu nie odcięli. Marek w ogóle też pracuje za darmo. Bierz tego kurczaka i ściągam plakietkę, bo już i tak kurczaków nie ma. <laughs> Dobra, kończymy ten dzień. I zobaczcie, ile jesteśmy na minusie. Total profit plus 340. Bankrut! No! <laughs> O nie, jestem bankrut! Ja myślałem, że ja mogę to posprzedawać jeszcze wszystko. Start new game. You start with a small store. Nie gadaj, że ja wszystko od nowa muszę zaczynać. Ja nie mogę. Ja muszę od nowa zaczynać, naprawdę? Ja jestem bankrut!